Cześć, witam Was serdecznie na kanale MissPKproject i dzisiaj zapraszam Was na film, który robię pierwszy raz w swojej <laughs> karierze YouTube'owej, bo będą to buble, czyli produkty, których nie polecam. Nigdy takiego filmu nie robiłam i generalnie nie robię takich filmów, dlatego że zawsze jak coś mi się nie sprawdza, to oddaję właśnie moim koleżankom, przyjaciółkom i tak dalej. Natomiast mam tutaj <laughs> produkty, które specjalnie długo trzymałam, bo wyjątkowo mi zaszły za skórę i dlatego chciałam je Wam pokazać. Mam tych produktów 4, też nie za dużo, ale naprawdę, naprawdę z mojej strony ich absolutnie nie polecam. Pierwsza rzecz to jest w ogóle dla mnie jakaś mega tragedia. Jest to w ogóle Cover Stick, Perfect Cover Stick, Perfect. I to jest 103 beż, kryjąca formuła korektora maskuje niewielkie przebarwienia i niedoskonałości skóry, tonizuje i lekko rozjaśnia skórę. To wygląda tak. To cacko. Słuchajcie, to niby ma wychodzić. I powiem, zobaczcie, co ja tutaj zrobię. To wychodzi samo. Nic absolutnie nie kryje. W ogóle się waży. Zostawia jakieś takie dziwne plamy. No nie wiem, ja nie rozumiem, dlaczego to w ogóle jest w sprzedaży. Powiem Wam szczerze, że absolutnie nie zauważyłam tutaj nic. Próbowałam się naprawdę doszukać i robiłam wiele, wiele prób. Wiele prób. Tutaj to nawet nieźle wygląda, ale jakoś tak kompletnie mi się to nie sprawdziło i nie wiem, oczywiście są osoby, które te produkty lubią i ja do nich nic nie mam. Mi po prostu osobiście, to jest moja opinia, mi się one kompletnie nie sprawdziły. To jest właśnie jeden z nich, Kobo Professional. Następna rzecz to jest w ogóle też jakaś pomyłka. To jest, znaczy, to jest pomyłka, ale z drugiej strony no jakby wiedziałam, na co się decyduję. Ja ten produkt kupiłam w Stanach, to jest NYX Glitter Gel for Face, Body and Hair. To jest taki, można powiedzieć, no brokat w żelu i w sumie powinnam wiedzieć, na co się decyduję. Ja naprawdę, jak widzicie, bardzo długo walczyłam z tym produktem, aż w końcu on mi się jakoś chyba popsuł. Nie wiem, coś tutaj może wyjdzie. Chociaż nie, on się chyba popsuł jednak. Tak, on się popsuł, zobaczcie. Miało służyć do tego, żeby rozprowadzić ładnie ten brokat po ciele, po twarzy, na włosy i tak dalej. Myślę, że na włosy on się chyba najlepiej z tego wszystkiego nadaje. Jednak ten brokat się tak równomiernie nie rozprowadza. Niestety jakoś tak się waży, w ogóle wszędzie jest, odkleja się później od skóry, to jest w żelu, jak ten żel wyschnie, to on się później odkleja, jak tak zrobimy, to po prostu ten brokat jest wszędzie. Ja po prostu nie rozumiem, Dlaczego ten produkt jest w sprzedaży? Ja nie wiem, czy on jeszcze jest, ale ja nie rozumiem po prostu zastosowania tego produktu, bo on się naprawdę nie sprawdza kompletnie. Buble są dość osobiste i niektórym te produkty pasują, niektórym nie. I tak jest na przykład w przypadku tego masła. Pamiętam, że to masło z Alverde Orzechy Makademii pokazywała kiedyś Szusz w swoim filmie i mówiła, że jest bardzo fajny, bardzo się jej dobrze sprawdza i w ogóle Cię bardzo serdecznie, kochana, pozdrawiam. Natomiast ja mam zupełnie odwrotne uczucia. Powiem Wam tak, że nigdy w życiu nie miałam krust na plecach. To masło stosowałam namiętnie, tak jak wszystkie moje masła, podchodziłam do tego tak bardzo, można powiedzieć, rytualnie i okropnie po prostu mnie wysypało po tym maśle. W ogóle zapach. Ja jeszcze nie mogę tego zużyć. Jesus. W ogóle absolutnie to nie przypomina orzechów makademii. Nie rozumiem, dlaczego to masło mnie tak wysypało. Powiem Wam szczerze, że ja też tak za bardzo nie rozumiem tego składu całego, natomiast no nie jest on naturalny. Oczywiście nie bądźmy ortodoksami, ale jednak no nie jest. No nie wiem, ja absolutnie tego produktu nie polecam. W ogóle mi się nie podoba zapach, nie podoba mi się wchłanianie. W ogóle mi się ten produkt nie sprawdził i jeszcze na dodatek mnie wysypało i jak najszybciej chcę się tego produktu pozbyć. Ostatni bubel w tym filmiku to jest Sensory nawilżająca odżywka z firmy Schwarzkopf. Co tutaj jest? Aha, jeszcze jest w ogóle aloe vera tutaj. I takie hity z satelity, no proszę, proszę. Absolutnie nie robi nic. W ogóle pachnie dziadowsko. Czekajcie. Jesus, oh, Jezu, jak ona pachnie. W ogóle jakiś taki cytrus, tani cytrus, pomieszany jeszcze, że tak... Jezus. Wiecie, jak to pachnie? Jak taką mega tanią orężadą. Razem z jakimś takim dziwnym mleczkiem. Absolutnie po prostu nie rozumiem tego produktu. Nic nie robi na moich włosach. Moje włosy tylko jeszcze tak dziwnie jakoś pachniały. Ja to znalazłam w Glossy Boxie i w ogóle jeszcze tutaj trochę tego mam, ale już nie jestem w stanie tego zużyć, bo to nie robi nic. To po prostu absolutnie nie robi nic. Ja takich produktów nie rozumiem i nie używam i nie chcę na nie tracić czasu. W ogóle nie nawilżało moich włosów, w ogóle się za bardzo nie utrzymuje ta formuła na włosach, bo tak jakby spływało z wodą, a ja naprawdę wysuszałam włosy bardzo, bardzo mocno, żeby te... I nie używałam szamponów z silikonami, żeby właśnie ta odżywka bardziej zaczęła pracować na włosach. Jednak to nic nie dało. No, nie rozumiem, nie polecam Wam tego i nigdy tego więcej nie kupię, <laughs> możecie się domyślać. Tyle jeżeli chodzi o moje buble. Dajcie znać, jak Wam się ten filmik podobał. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich <laughs> produkcji moich, bo może jednak zainteresuje Was jeszcze, co mi się nie sprawdziło. Oczywiście wszystko, jak wiecie, jest dość osobiste, no bo niektórym osobom to się sprawdza, niektórym nie. Natomiast mi akurat te produkty się nie sprawdziły i ja od nich <laughs> będę stronić jak najdalej. Natomiast dajcie też znać, jakie są Wasze buble, jakie produkty Wam się nie sprawdziły, a może te produkty, które pokazałam, właśnie zdobyły Wasze serce i właśnie Wy jesteście bardzo zadowolone z ich używania. Także fajnie, jakbyśmy się tutaj powymieniały poglądami. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Buziaki. Pa!